20 września 2024 roku satelita przechwycił obraz, który wywołał poruszenie wśród analityków wywiadu na całym świecie. U południowo-zachodnich wybrzeży wyspy St. Kitts na Karaibach pojawił się statek, którego oficjalnie nie ma w żadnej flocie świata. Nie posiada numeru taktycznego marynarki wojennej, nie figuruje w żadnych komunikatach o rozmieszczeniu sił, nie pojawia się w oficjalnych rejestrach Pentagonu. A mimo to właśnie tam był, uchwycony przez obiektyw satelity, zakotwiczony na lazurowych wodach Morza Karaibskiego, niczym zwykły, zardzewiały frachtowiec przewożący banany lub cement. Kilka dni później użytkownik serwisu Reddit opublikował zdjęcie wykonane z pokładu jachtu w pobliżu wyspy St. Croix na Wyspach Dziewiczych Stanów Zjednoczonych. Na fotografii widać było ten sam statek, tę samą charakterystyczną sylwetkę kadłuba, tę samą konfigurację pokładu. Kiedy dziennikarze portalu Task and Purpose skontaktowali się z dowództwem transportu morskiego marynarki wojennej, prosząc o komentarz, otrzymali zdawkowe potwierdzenie, że jednostka o nazwie Ocean Trader rzeczywiście operuje na Karaibach. Kiedy jednak zapytali o cel misji, zostali odesłani do dowództwa operacji specjalnych, czyli słynnego SOCOM. A SOCOM odmówił jakiegokolwiek komentarza. I właśnie ta odmowa mówi więcej niż 1000 słów, ponieważ Ocean Trader to jeden z najbardziej strzeżonych sekretów amerykańskiej marynarki, pływająca baza dla elitarnych jednostek specjalnych, która została zaprojektowana tak, aby całkowicie zniknąć na oczach całego świata. Historia tego niezwykłego okrętu zaczyna się w roku 2011, kiedy to w stoczni zbudowano całkowicie zwyczajny statek handlowy typu roll-on, roll-off, czyli jednostkę przystosowaną do przewożenia ładunków tocznych, takich jak samochody, ciężarówki czy kontenery, na kołach. Statek otrzymał nazwę Craigside i przez pierwsze 2 lata swojego istnienia pływał pod banderą cywilną, wykonując prozaiczne rejsy komercyjne, które nie interesowały absolutnie nikogo. Był jednym z tysięcy podobnych frachtowców przemierzających oceany świata, szarym i nudnym statkiem towarowym, na który nikt nie zwracał najmniejszej uwagi. I właśnie ta cecha okazała się jego największym atutem, ponieważ w roku 2013 Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych dostrzegła w tym niepozornym frachtowcu coś, czego nie widział nikt inny, a mianowicie idealną platformę do prowadzenia najbardziej tajnych operacji specjalnych na świecie. W 2013 roku firma MK Shipping otrzymała kontrakt opiewający na 73 miliony dolarów od Dowództwa Transportu Morskiego Marynarki Wojennej na przeprowadzenie kompleksowej przebudowy statku Craigside. Sam fakt podpisania kontraktu nie wzbudził większego zainteresowania mediów, ponieważ Pentagon regularnie modernizuje jednostki pomocnicze swojej floty, a kolejna przebudowa frachtowca nie stanowiła szczególnie ekscytującej wiadomości.
Jednak kiedy analitycy zajmujący się białym wywiadem zaczęli dokładniej przyglądać się szczegółom tego projektu, szybko zorientowali się, że mają do czynienia z czymś znacznie poważniejszym niż zwykła modernizacja jednostki transportowej. Proces konwersji został rozłożony na kilka faz i prowadzony był w różnych lokalizacjach na świecie, co samo w sobie stanowiło niezwykłą procedurę dla rutynowej przebudowy statku handlowego. Główne prace modernizacyjne przeprowadzono w stoczni w Mobile w stanie Alabama, jednak część kluczowych instalacji zamontowano na Bliskim Wschodzie, a konkretnie w Omanie, z dala od ciekawskich oczu amerykańskiej prasy i konkurencyjnych służb wywiadowczych. Za przebudowę odpowiadała firma BAE Systems oraz szereg innych wykonawców, których tożsamość do dziś pozostaje częściowo utajniona. Zakres prac obejmował instalację hangaru dla śmigłowców, zamontowanie masztów komunikacyjnych i zaawansowanych systemów łączności satelitarnej, wzmocnienie pokładu oraz budowę specjalnych platform do wodowania małych łodzi szturmowych. Cała transformacja trwała około 1,5 roku, a statek w swojej nowej roli jako Ocean Trader osiągnął gotowość operacyjną prawdopodobnie w połowie lub pod koniec roku 2015. Od tego momentu rozpoczęła się nowa era w historii amerykańskich operacji specjalnych, era pływających baz, które mogą dostarczyć elitarnych komandosów w dowolne miejsce na świecie bez wzbudzania jakichkolwiek podejrzeń. Kiedy pierwsze informacje o przebudowie statku przedostały się do mediów, reakcja części komentatorów wojskowych była jednoznacznie sceptyczna. Krytycy wskazywali, że pomysł ukrycia bazy operacji specjalnych wewnątrz cywilnego frachtowca to czysta fantazja rodem z filmów szpiegowskich, która nie ma szans zadziałać w rzeczywistym świecie nasyconym satelitami rozpoznawczymi, dronami i zaawansowanymi systemami śledzenia ruchu morskiego. Argumentowali, że w dobie globalnej inwigilacji niemożliwe jest ukrycie czegokolwiek przed wścibskimi oczami dziennikarzy, analityków i obcych służb wywiadowczych. Wyśmiewali koncepcję statku widmo jako kosztowny kaprys Pentagonu, który pochłonie miliony dolarów podatników i nie przyniesie żadnych wymiernych korzyści operacyjnych. Twierdzili, że każdy doświadczony obserwator morski natychmiast rozpozna przebudowany statek wojskowy po charakterystycznych antenach, wzmocnionych pokładach i innych modyfikacjach, które zdaniem sceptyków były nie do ukrycia. Historia jednak miała pokazać, jak bardzo się mylili.
Dokumenty przetargowe, które Pentagon udostępnił wykonawcom w ramach procedury konkursowej, pozwalają zajrzeć za kulisy tego niezwykłego projektu i zrozumieć, jakie wymagania postawiono przed konstruktorami. Specyfikacja techniczna zakładała, że przebudowany statek musi być zdolny do utrzymywania prędkości 20 węzłów przez długi czas, co w przeliczeniu na jednostki lądowe oznacza około 37 km na godzinę.
Dla porównania, typowy frachtowiec handlowy porusza się z prędkością 12 do 15 węzłów, więc Ocean Trader miał być znacznie szybszy od swoich cywilnych odpowiedników, zachowując jednocześnie ich niepozorny wygląd zewnętrzny. Zasięg jednostki określono na 8000 mil morskich, co pozwala na przepłynięcie trasy z San Diego do Tokio, która wynosi około 5,5 tysiąca mil, z dużym zapasem paliwa na nieprzewidziane okoliczności. Jednak najbardziej imponującym parametrem była autonomiczność operacyjna, ponieważ kontrakt wymagał, aby statek mógł pozostawać na morzu przez 45 dni bez konieczności uzupełniania zapasów w jakimkolwiek porcie. Oznaczało to konieczność zabrania na pokład wystarczającej ilości żywności, wody pitnej, paliwa, amunicji i części zamiennych dla całej załogi oraz pasażerów. A pasażerowie ci nie byli zwykłymi podróżnymi, ponieważ specyfikacja przewidywała zakwaterowanie do 159 operatorów sił specjalnych, oprócz 50-osobowej załogi cywilnej odpowiedzialnej za prowadzenie statku. Łącznie ponad 200 osób miało mieszkać i pracować na pokładzie przez półtora miesiąca, całkowicie odcięte od świata zewnętrznego, gotowe do uderzenia w dowolnym momencie i w dowolnym miejscu.
Jednym z najbardziej rewolucyjnych rozwiązań zastosowanych na pokładzie Ocean Tradera jest system hangarów ukrytych w bocznej części kadłuba po prawej burcie. Cztery duże bramy hangarowe pozwalają na wodowanie i przyjmowanie na pokład szybkich łodzi szturmowych bez konieczności korzystania z tradycyjnych żurawi pokładowych, które natychmiast zdradzałyby wojskowy charakter jednostki. Na zdjęciach satelitarnych wykonanych w 2018 roku przez analityków portalu The War Zone udało się zidentyfikować znajdujące się w tych hangarach łodzie typu Combat Craft Assault, czyli kompaktowe, niezwykle szybkie jednostki szturmowe, będące ulubioną bronią amerykańskich komandosów morskich. Te smukłe łodzie, przypominające sportowe motorówki, są zdolne do osiągania prędkości przekraczających 50 węzłów i mogą dostarczyć grupę uderzeniową na brzeg szybciej niż przeciwnik zdąży zareagować na zagrożenie. Oprócz czterech dużych łodzi szturmowych, Ocean Trader może przewozić do ośmiu mniejszych jednostek, takich jak skutery wodne lub pontony typu Zodiac, wykorzystywane przez płetwonurków bojowych do cichego podchodzenia do celu. Cała ta flotylla mieści się w ukrytych hangarach, niewidocznych dla obserwatora patrzącego na statek z oddali, który widzi jedynie zwykły frachtowiec z zamkniętymi ładowniami bocznymi. Dopiero szczegółowa analiza zdjęć satelitarnych o wysokiej rozdzielczości pozwala dostrzec charakterystyczne kształty bram hangarowych i zgadywać, co może znajdować się w środku.
Kolejnym kluczowym elementem przebudowy była instalacja pełnowymiarowego hangaru lotniczego zdolnego do przyjmowania śmigłowców wielkości MH-53 Sea Dragon, czyli największych maszyn transportowych w arsenale amerykańskiej marynarki wojennej.
Te potężne helikoptery o średnicy wirnika ponad 24 metrów mogą przewozić do 55 żołnierzy wyposażonych do walki lub ładunek o masie 16 ton, co czyni je idealnymi platformami do przerzutu większych grup szturmowych. Hangar Ocean Tradera wyposażono nie tylko w przestrzeń do przechowywania maszyn, ale również w pełne zaplecze obsługi technicznej, umożliwiające przeprowadzanie napraw i konserwacji bez konieczności powrotu do bazy lądowej. Oznacza to, że statek może prowadzić intensywne operacje lotnicze przez wiele tygodni, samodzielnie utrzymując gotowość bojową swoich śmigłowców. System łączności zamontowany na pokładzie obejmuje zaawansowane terminale komunikacji satelitarnej SATCOM, umożliwiające bezpieczną wymianę danych z dowództwem na drugim końcu świata w czasie rzeczywistym. Maszty antenowe zostały zaprojektowane tak, aby przypominać typowe wyposażenie komunikacyjne statków handlowych, ukrywając swoją prawdziwą naturę przed obserwatorami. Dodatkowo zainstalowano systemy monitoringu typu FLIR, czyli kamery termowizyjne, pozwalające na obserwację otoczenia w całkowitej ciemności i wykrywanie innych jednostek na długo przed tym, zanim same staną się widoczne. Do obrony własnej przewidziano 6 stanowisk ogniowych z podstawami obrotowymi, pozwalającymi na montaż ciężkich karabinów maszynowych kalibru 12,7 mm lub automatycznych granatników. Broń ta może być szybko zainstalowana w przypadku zagrożenia i równie szybko zdemontowana przed wejściem do portu cywilnego. W roku 2018 na pokładzie zauważono również wyrzutnie bezzałogowych statków powietrznych, co potwierdza zdolność Ocean Tradera do prowadzenia własnego rozpoznania powietrznego bez wsparcia zewnętrznego.
Od tamtego czasu technologia dronów przeszła rewolucyjny rozwój, więc obecne możliwości statku w tym zakresie są prawdopodobnie znacznie większe niż 7 lat temu. Analitycy spekulują, że jednostka może być wyposażona w zdolność wodowania i odzyskiwania bezzałogowych pojazdów podwodnych oraz specjalnych miniaturowych łodzi podwodnych typu Seal Delivery Vehicle, używanych przez płetwonurków bojowych do skrytego podchodzenia do celów. Emerytowany kapitan marynarki Bradley Martin, były oficer okrętów nawodnych, obecnie pracujący jako analityk w think tanku Rand Corporation, wyjaśnił dziennikarzom, że cała filozofia stojąca za projektem Ocean Trader opiera się na jednej prostej zasadzie, którą jest zdolność do wtopienia się w tło cywilnego ruchu morskiego. Jego zdaniem statki tego typu mogą operować w spornych regionach świata przy znacznie mniejszej widoczności niż tradycyjne okręty wojenne.
Przez prawie dekadę swojego istnienia Ocean Trader pozostawał jedną z najbardziej nieuchwytnych jednostek w amerykańskiej flocie, pojawiając się na krótko w odległych zakątkach świata i znikając równie szybko, jak się pojawił. Śledzenie jego ruchów stało się swoistą obsesją dla społeczności analityków zajmujących się białym wywiadem, którzy przeszukiwali komercyjne bazy danych ruchu morskiego, analizowali zdjęcia satelitarne i monitorowali fora internetowe w poszukiwaniu jakichkolwiek śladów tajemniczego statku. Problem polegał na tym, że Ocean Trader nie nadaje sygnału systemu automatycznej identyfikacji, tak jak większość jednostek handlowych, a jeśli nawet to robi, to pod fałszywą tożsamością niemożliwą do powiązania z amerykańską marynarką wojenną. Przez wszystkie lata operacji udało się udokumentować zaledwie kilka potwierdzone pojawień tej jednostki, co stanowi najlepszy dowód na skuteczność jej kamuflażu. W roku 2019 Ocean Trader został zauważony w Diego Garcia, malutkim atolu koralowym położonym na środku Oceanu Indyjskiego, który stanowi jedną z najważniejszych i najbardziej tajnych baz wojskowych Stanów Zjednoczonych poza granicami kraju. Ta odległa wyspa, będąca terytorium zamorskim Wielkiej Brytanii, od lat 60. ubiegłego stulecia służy jako strategiczny punkt oparcia dla amerykańskich sił powietrznych i morskich operujących w regionie Zatoki Perskiej, Bliskiego Wschodu i Azji Południowej. Obecność Ocean Tradera w tym miejscu zbiegła się w czasie ze wzrostem napięć w regionie Zatoki Perskiej, kiedy to relacje między Stanami Zjednoczonymi a Iranem osiągnęły jeden z najniższych punktów w historii po amerykańskim wycofaniu się z porozumienia nuklearnego i nałożeniu nowych sankcji.
Analitycy zajmujący się bezpieczeństwem regionalnym interpretowali obecność statków Diego Garcia jako przygotowanie do potencjalnych operacji awaryjnych związanych z bezpieczeństwem morskim lub zbieraniem informacji wywiadowczych na rozległym obszarze odpowiedzialności Dowództwa Centralnego i Dowództwa Afrykańskiego Stanów Zjednoczonych. Jego pojawienie się na tym odległym atolu sugerowało, że Ocean Trader może pełnić funkcję nie tylko platformy dla operacji specjalnych, ale również wysuniętej bazy logistycznej i rozpoznawczej w regionach, gdzie Stany Zjednoczone nie posiadają rozbudowanej infrastruktury bazowej na lądzie. To niezwykle cenna zdolność w erze, gdy dostęp do tradycyjnych baz lądowych staje się coraz bardziej niepewny z powodu napięć politycznych z krajami sojuszniczymi. Jeszcze wcześniej, sięgając do zapisów portowych i danych z forów śledzących ruch morski, można znaleźć ślady Ocean Tradera w dwóch kluczowych węzłach logistycznych amerykańskiej marynarki na Morzu Śródziemnym. Statek zawijał do portu Rota w południowej Hiszpanii, gdzie mieści się baza marynarki wojennej obsługująca niszczyciele systemu obrony przeciwrakietowej oraz okręty podwodne, a także do Zatoki Suda na greckiej wyspie Kreta, która od dziesięcioleci stanowi główny punkt zaopatrzenia dla amerykańskich okrętów operujących we wschodniej części Morza Śródziemnego.
Choć same wizyty mogły mieć charakter czysto logistyczny, związany z uzupełnieniem zapasów lub drobnymi naprawami, ich czas idealnie pokrywał się z okresami wzmożonej aktywności amerykańskich sił specjalnych w Libii i Afryce Północnej.
To właśnie w tamtych latach Stany Zjednoczone prowadziły intensywną kampanię przeciwko bojownikom Państwa Islamskiego, którzy po utracie swoich bastionów w Iraku i Syrii próbowali odbudować struktury w chaosie ogarniającej Libię wojny domowej. Amerykańskie jednostki specjalne przeprowadzały w tym czasie serię operacji wymierzonych w przywódców terrorystycznych ukrywających się na libijskim wybrzeżu, a Ocean Trader mógł stanowić idealną platformę do koordynowania i wspierania tego typu misji. Statek pozornie będący zwykłym frachtowcem mógł zbliżyć się do libijskich wód terytorialnych bez wzbudzania podejrzeń, dostarczyć grupy rozpoznawcze lub uderzeniowe za pomocą szybkich łodzi i śmigłowców, a następnie wycofać się na pełne morze, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. We wcześniejszych latach, w okresie szczytowej aktywności amerykańskich operacji antyterrorystycznych na rogu Afryki, Ocean Trader prawdopodobnie wspierał działania wymierzone w somalijskich piratów oraz bojowników organizacji Al-Shabaab zagrażających żegludze w Zatoce Adeńskiej i na Oceanie Indyjskim. Region ten, obejmujący wybrzeża Somalii, Jemenu i Dżibuti, przez ponad dekadę stanowił jedno z najniebezpieczniejszych miejsc na świecie dla żeglugi handlowej, a międzynarodowe siły morskie prowadziły tam intensywne operacje patrolowe i interwencyjne. Statek mogący pozostawać na morzu przez ponad miesiąc bez zawijania do portu i zdolny do samodzielnego prowadzenia operacji lotniczych oraz wodowania grup szturmowych, stanowił nieocenione narzędzie w tego typu środowisku. W latach 20. XXI wieku zainteresowanie amerykańskiego wywiadu przesunęło się w kierunku regionu Indo-Pacyfiku, gdzie rosnąca potęga militarna Chin zaczęła stanowić coraz poważniejsze wyzwanie dla dotychczasowej dominacji Stanów Zjednoczonych. Ocean Trader został zauważony w tym regionie w okresie, gdy Pentagon intensyfikował budowę rozproszonej sieci baz i punktów oparcia, mającej zapewnić zdolność do operowania na rozległych przestrzeniach Pacyfiku, nawet w przypadku zniszczenia głównych baz na Guam czy w Japonii. Statek idealnie wpisywał się w tę koncepcję jako mobilna platforma mogąca zastąpić stałą infrastrukturę bazową lub ją uzupełnić w krytycznych momentach. Emerytowany kapitan marynarki Brett Saylor, obecnie pracujący w konserwatywnym think tanku Heritage Foundation, zwrócił uwagę na fakt, że Ocean Trader jeszcze przed przebudową funkcjonował w ramach kontraktów wojskowych, co oznacza, że jego załoga cywilna posiada doświadczenie we współpracy z siłami zbrojnymi. Jego zdaniem konstrukcja statku jest szczególnie dobrze przystosowana do operowania w środowiskach surowych lub słabo rozwiniętych infrastrukturalnie.
Karaibskie wody od wiosny 2025 roku stały się areną największego rozmieszczenia amerykańskiej siły morskiej w tym regionie od wielu lat. Pentagon przerzucił tam imponujący zespół okrętów bojowych, obejmujący niszczyciele USS Jason Dunham, USS Gravely oraz USS Stockdale, krążownik rakietowy USS Lake Erie, a także okręt walki przybrzeżnej USS Minneapolis St. Paul. Do tego dochodzi grupa gotowości amfibijnej Iwo Jima, w skład której wchodzi okręt desantowy USS Iwo Jima oraz doki transportowe USS San Antonio i USS Fort Lauderdale, przewożące na swoich pokładach około 2200 Marines z 22. Ekspedycyjnej Jednostki Piechoty Morskiej. Ta potężna armada stanowi najbardziej widoczny element amerykańskiej projekcji siły w regionie, ale jak się okazuje, nie jedyny. Równolegle z rozmieszczeniem tradycyjnych okrętów wojennych siły powietrzne przetransportowały na Portoryko myśliwce piątej generacji F-35B w wersji krótkiego startu i pionowego lądowania oraz bezzałogowe aparaty latające MQ-9 Reaper, zdolne do wielogodzinnego patrolowania rozległych obszarów morskich i namierzania podejrzanych jednostek z wysokości niedostępnej dla ludzkiego oka. Dowództwo Operacji Specjalnych Sił Powietrznych przeprowadziło również serię ćwiczeń symulujących błyskawiczne przerzuty w środowiskach rozproszonych, testując koncepcje operacyjne zakładające działanie małych grup szturmowych z prowizorycznych baz rozsianych na wielu wyspach jednocześnie. Wszystkie te ruchy wskazują na przygotowanie do prowadzenia intensywnych operacji wymierzonych w cele, które administracja prezydenta Donalda Trumpa określiła mianem organizacji narkoterrorystycznych.
W tym właśnie kontekście pojawienie się Ocean Tradera na Karaibach nabiera szczególnego znaczenia, ponieważ statek ten posiada zdolności idealnie uzupełniające możliwości konwencjonalnych sił morskich. Podczas gdy niszczyciele i krążowniki patrolują główne szlaki żeglugowe, demonstrując obecność amerykańskiej floty, Ocean Trader może operować niezauważenie na peryferiach, infiltrując obszary, gdzie pojawienie się szarego okrętu wojennego natychmiast wzbudziłoby podejrzenia i skłoniło przemytników do zmiany tras lub ukrycia ładunku. Jego zdolność do wodowania szybkich łodzi szturmowych pozwala na błyskawiczne przechwytywanie podejrzanych jednostek, zanim te zdążą dotrzeć do brzegu lub pozbyć się kompromitującego ładunku za burtę. Prezydent Trump ogłosił publicznie, że od momentu rozmieszczenia amerykańskich sił w regionie zniszczono 3 łodzie podejrzane o przemyt narkotyków, co skutkowało śmiercią 17 osób znajdujących się na ich pokładach. Oficjalnie nie powiązano tych akcji z Ocean Traderem i nie przedstawiono żadnych dowodów sugerujących udział statku w tych konkretnych operacjach.
Jednak analitycy obrony, z którymi rozmawiał portal Task and Purpose, zgodnie podkreślają, że zdolność jednostki do przerzutu małych łodzi, wsparcia śmigłowców i prowadzenia długotrwałych operacji na pełnym morzu czyni ją niezwykle elastycznym narzędziem do misji o niskiej widoczności, obejmujących wszystko od działań antynarkotykowych przez reagowanie kryzysowe po skryte wstawianie grup operatorów specjalnych na wrogie wybrzeże. Analityk morski Michael Fabb zwrócił uwagę na fakt, że kolorystyka i profil Ocean Tradera sprawiają, iż jest on niezwykle trudny do odróżnienia od jednostek komercyjnych, szczególnie z dużej odległości.
Ten efekt kamuflażu, nie tylko wizualny, ale również proceduralny, stanowi kluczowy element jego użyteczności w operacjach wymagających dyskrecji. Statek może wpłynąć na wody terytorialne obcego państwa, podszywając się pod zwykły frachtowiec przewożący towary między wyspami, przeprowadzić misję rozpoznawczą lub przerzucić grupę komandosów, a następnie odpłynąć, zanim ktokolwiek zorientuje się w prawdziwym charakterze jego wizyty. Oczywiście istnieje również możliwość, że obecność Ocean Tradera na Karaibach ma znacznie bardziej prozaiczny charakter i statek po prostu przeprowadza testy systemów, wstępne pozycjonowanie sprzętu lub szkolenia bez żadnego personelu bojowego na pokładzie. Sama obecność jednostki nie potwierdza automatycznie prowadzenia aktywnych operacji, jednak jej pojawienie się w tym konkretnym miejscu i czasie, pośród rosnącej regionalnej koncentracji sił zbrojnych, z pewnością zasługuje na uwagę obserwatorów. Pentagon od dawna stosuje strategię rozmieszczania różnorodnych platform w regionach potencjalnego kryzysu na długo przed faktycznym wybuchem działań, tworząc w ten sposób rozbudowaną sieć opcji dostępnych dla dowódców w przypadku eskalacji sytuacji. Region karaibski stanowi również bramę do Ameryki Środkowej i Południowej, gdzie kartele narkotykowe kontrolują całe prowincje, a skorumpowane rządy niejednokrotnie współpracują z przemytnikami lub przymykają oczy na ich działalność. Ocean Trader, operujący na tych wodach, może zbierać dane wywiadowcze na temat szlaków przerzutowych, monitorować porty wykorzystywane przez przemytników i identyfikować kluczowych graczy w sieci dystrybucji narkotyków.
Koncepcja wykorzystywania zmodyfikowanych statków cywilnych do tajnych operacji wojskowych nie narodziła się wraz z Ocean Traderem, lecz sięga znacznie głębiej w historię amerykańskich sił zbrojnych.
Podczas II wojny światowej Stany Zjednoczone masowo przebudowywały jednostki handlowe na okręty pomocnicze, transportowce wojskowe i platformy specjalnego przeznaczenia, wykorzystując ich niepozorny wygląd do omijania niemieckich U-botów polujących na alianckie konwoje na Atlantyku.
W okresie zimnej wojny ta praktyka została rozwinięta i udoskonalona, gdy Centralna Agencja Wywiadowcza oraz Marynarka Wojenna operowały całymi flotami pozornie cywilnych jednostek zajmujących się wszystkim od nasłuchu elektronicznego po wydobywanie z dna oceanu wraków radzieckich okrętów podwodnych. Globalny wymiar wojny z terroryzmem po atakach z 11 września 2001 roku stworzył zapotrzebowanie na nowe rodzaje platform zdolnych do wspierania operacji specjalnych w odległych regionach świata bez angażowania ciężkiej i widocznej infrastruktury wojskowej. Amerykańscy komandosi prowadzili wówczas misje w dziesiątkach krajów jednocześnie, od filipińskiej dżungli przez afrykański Sahel po afgańskie góry, często w miejscach pozbawionych jakiejkolwiek infrastruktury bazowej. Ocean Trader stanowi bezpośrednią odpowiedź na te wyzwania, oferując mobilną, samodzielną platformę mogącą dostarczyć i wspierać operatorów sił specjalnych w dosłownie dowolnym miejscu na świecie posiadającym dostęp do morza. To, co wyróżnia Ocean Tradera spośród innych projektów tego typu, to perfekcyjna integracja zaawansowanych zdolności wojskowych z całkowicie niepozornym wyglądem zewnętrznym.
Wcześniejsze generacje okrętów specjalnego przeznaczenia często cierpiały na oczywiste kompromisy, gdzie próba ukrycia sprzętu wojskowego kończyła się powstaniem hybrydy, nie mogącej skutecznie udawać ani jednostki cywilnej, ani wojskowej. Konstruktorom Ocean Tradera udało się rozwiązać ten problem poprzez umieszczenie wszystkich wrażliwych systemów wewnątrz kadłuba i wykorzystanie standardowych elementów wyposażenia statków handlowych jako kamuflażu dla anten łączności satelitarnej i systemów obserwacji. Skuteczność tego podejścia najlepiej ilustruje fakt, że przez niemal dekadę aktywnych operacji udało się udokumentować zaledwie kilka przypadków zauważenia statku przez niezależnych obserwatorów. Dla porównania, ruchy tradycyjnych okrętów wojennych są na bieżąco śledzone przez dziesiątki portali internetowych i grup entuzjastów, którzy dokumentują każde wejście niszczyciela czy krążownika do portu. Ocean Trader wymyka się tej inwigilacji nie dzięki zaawansowanej technologii stealth czy aktywnym systemom zakłócającym, lecz poprzez coś znacznie prostszego, a mianowicie zwykłą nudę wzbudzaną przez jego wygląd. Dla Pentagonu sukces Ocean Tradera otwiera drzwi do nowej ery dyskretnych operacji morskich, w której zdolność do ukrycia się w tłumie tysięcy statków handlowych przemierzających oceany świata staje się równie wartościowa co prędkość, siła ognia czy opancerzenie. W świecie nasyconym satelitami rozpoznawczymi, dronami i globalnymi systemami śledzenia ruchu morskiego, gdzie każdy ruch tradycyjnej floty wojennej jest natychmiast analizowany przez obce służby wywiadowcze, możliwość działania bez wzbudzania podejrzeń stanowi strategiczną przewagę trudną do przecenienia.
Obecność Ocean Tradera na Karaibach stanowi prawdopodobnie jeden z wielu elementów szerszej strategii Stanów Zjednoczonych, która zakłada wykorzystanie rozproszonych, elastycznych platform mogących błyskawicznie reagować na zagrożenia, bez konieczności angażowania widocznych jednostek bojowych. Ta filozofia doskonale wpisuje się w charakter współczesnych konfliktów, gdzie granice między wojną a pokojem, między operacją wojskową a egzekwowaniem prawa stają się coraz bardziej rozmyte. Co szczególnie fascynuje w całej tej historii, to fakt, jak niewiele wiemy o statku, który oficjalnie potwierdza swoje istnienie. Każda informacja o Ocean Traderze została wydobyta przez dociekliwych dziennikarzy i analityków z mozolnie zbieranych fragmentów danych, zdjęć satelitarnych i anonimowych źródeł. Pentagon odpowiada na pytania wymijająco lub wcale, a oficjalne dokumenty dotyczące jednostki pozostają w dużej mierze utajnione. Być może za kolejnych 10 lat dowiemy się więcej o misjach, które statek wykonuje właśnie teraz, gdy patrzymy na spokojne wody Morza Karaibskiego, nieświadomi, że gdzieś tam dryfuje niepozorny frachtowiec, mogący w każdej chwili wypuścić ze swoich hangarów śmigłowce i szybkie łodzie z najlepszymi komandosami świata na pokładzie. Jeśli ta historia Was zaciekawiła i chcecie dowiedzieć się więcej o tajnych projektach wojskowych oraz niezwykłej technice ukrywanej przed oczami świata, koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i napiszcie w komentarzu, o jakiej jednostce chcielibyście usłyszeć następnym razem. Subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o najbardziej fascynujących sekretach współczesnych sił zbrojnych.